Jeżeli możesz wziąć jedną rzecz, to po co bierzesz cztery? Kto by tyle dźwigał? Chodź, pokażę Ci dzisiaj multizadaniowe cuda. Zaczniemy sobie od bazy. Setting Spray. Używamy go nie tylko na końcu, ale możemy go użyć też w każdej części makijażu, po podkładzie, po bronzerze i po różu, ale nawet przed podkładem, jako taką naszą bazę, która przedłuży trwałość. Podkład, róż, konturowanie, korektor, wszystko w jednym. W cudzie od Make Up For Ever. Ciągle jej używam, a jeździ ze mną wszędzie, na każdy festiwal, na każdy wyjazd. Jest na tyle kompaktowa, że zmieści się nawet w kieszeni. Macie tutaj bronzery, podkłady, a po tej stronie aż 6 odcieni różu. Jest to woskowa formuła, więc warto zawsze ją nałożyć sobie na dłoń, rozgrzać, a dopiero później na pędzel i aplikujemy ją prosto na twarz. Korzystając z tego, że nakładam tą paletkę na twarz, mogłem powiedzieć o tym. A jest to pędzel z Haus Labs, który ma dwie końcówki, dzięki której wykonacie praktycznie cały makijaż twarzy. Jaśniejsze i ciemniejsze odcienie wykorzystuję do konturowania twarzy. Jaśniejsze jako korektor, a ciemniejsze do cudownego ocieplenia. Mamy 6 odcieni różów, które możecie dopasować do swojej stylizacji, nastroju, czy nawet tego, gdzie jesteście. Jak jesteście na jakimś, wiecie, słonecznym Madagaskarze, to sięgamy po takie bardziej śliwkowe, ciemniejsze. A jak wychodzimy na jakiś festiwal, to sięgamy po coś takiego bardziej różowego, neonowego. Wszystko jak chcecie. Jeżeli nie lubicie konturowania na mokro, to mam coś na sucho. Naszą wypiekaną paletkę do konturowania twarzy. Ta paletka nie tylko idealnie nada się do konturowania twarzy, ale wykonacie nią też szybki makijaż oka. Nie ma miejsca na cały zestaw pędzli, więc sięgam po nasz dwustronny pędzel od Sephora Collection. Ooh, girl. Żeby zrobić szybki makijaż oka, nabieram drugą częścią tego pędzla bronzer i pokrywam nim całą powiekę. Dosłownie całą, nawet możecie trochę wyjechać na bok twarzy. Teraz bierzemy ten sam pędzel, bo nie ma miejsca na kolejny. Sięgam po rozświetlacz i nakładam go na całą ruchomą powiekę, przyciągam na boki, na szczyt kości i jeszcze na bok twarzy, żeby dodać sobie dodatkowej ilości blasku. Kredka do brwi, nie tylko do brwi. Możecie sobie nią podkreślić linię rzęs, a nawet obrysować usta. Jak nałożyłem już kredkę gdzie trzeba, albo gdzie można, to usta tak same, bez konturu, trochę bieda, ale paletkę od Make Up For Ever możecie nałożyć też na usta.
Oh.
Dla jeszcze większej trwałości, żeby ten makijaż przetrwał dosłownie wszystko, tak jak zacząłem od mgiełki, tak też na niej skończę. Jak skończyliśmy makijaż twarzy, to piękne ciało też jest ważne. I mam dla Was coś od Natashy Denony. Hygen Bronze. Jest to serum nawilżające, które, jak widzicie, ma przepiękny brązowy odcień. Dodaje cudny efekt opalenizny i naprawdę idealnie rozświetla skórę. Możecie używać je solo, jako podstawę, jako taką bazę pod swój podkład, albo zmieszać je z podkładem, żeby go trochę przyciemnić, bo jak już wracacie z tych wakacji trochę ciemniejsze, Albo jako balsam do ciała, żeby dodać sobie jeszcze więcej blasku. Dajcie znać w komentarzach, z którym kosmetykiem wy się nie rozstajecie podczas wakacji.